Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. b b pięć kropka t v kropka p l.
Wielki Brat ogłasza tydzień pogody dla bogaczy. Przed wami leżą dwie koperty. Każdy z was wybierze jedną kopertę. Jej treść zadecyduje o waszych dalszych losach. Do dzieła! Jest taka piosenka. Nie wszyscy wielcy już przestali grać.
Ja mam biedni. Ja pewnie będę głód.
Choć powiał wiatr pogodą dla bogaczy. Tarararara.
A czy to już się w środku nie?
Tak. Tak. No nie wiemy nic. Czekamy.
No nic nie wiemy, no.
Miał się to wziąć tylko, tak?
Jedno hasło, nie ma, nie wiem.
Nie wiemy, o co się rozchodzi.
Teraz zapytam się, o co chodzi. Aha. Ja wiem, że ona ma lepiej.
Wiesz co?
Mówiłam, że mam głupie szczęście.
Dobra, jesteś kobietą, wybieraj.
Ja jestem prawicowa. Że tak się wyrażę.
Decydujesz o moim losie.
Mhm. Bogaci!
Biedni.
Biedni. No dobrze.
Grupa się trzyma grupę, nie?
Biednemu tak zawsze wiatr
A bogatemu i jak byk się ocieli, tak?
A może ja źle przeczytałem?
Na, ludzki, na cudzej krzywdzie się nie wzbogacisz.
ja Na pewno źle przeczytałem.
Ale, ale wiesz co, ty, ty dostałeś chyba specjalnie tą kopertę, bo widzieli, co masz w butach.
Jak to się mówi, z butów mi siano wystaje.
Ona, wiesz, przyszła i miała w butach kasy, słuchaj ty.
Już wiemy, kto ma jaki.
Słuchaj, słuchaj, na ludzkiej krzywdzie nikt się nie wzbogaci, pamiętaj.
Ja też zadecydowałam.
Powiem ci tak, popatrz na tą grupę na zamku.
No, że...
to jest, to jest przegrane od razu.
Słuchaj, my możemy w samych stringach biegać, a tak będziemy fajni.
Się dzielić, już siadać.
Nie, no.
A tak, a.
Ja powiem ci, że dobrze.
Ja? Tak,
Jesteś kobietą, wybieraj, nie? Wybrałam.
Tak to jest.
Teraz ty będziesz.
Biedni.
Bielutki.
Teraz zobaczymy wasze dobre serce. Teraz wszystko wyjdzie.
O, ja myślę, że to będzie straszny, wiesz, nie będzie można ten nawet. Tak myślę.
A ty?
Specjalnie jest tak zrobione.
No, takie jasne.
Może nam przypadkiem spadnie na podłogę.
Nie, Kręconą dołu. To ciekawe, gdzie my pójdziemy. Tak.
Minę.
Kuchnię posprzątać.
Ej, to był twój wybór.
Ja mam biedni.
Ja mam bogaci.
Maciej się nie chce.
A jak to będzie, że golasy się kąpią nago?
Ona jest przerażona.
Słuchaj, już nie...
Już nie podpowiadaj głupich pomysłów.
Tak,
Przeginasz pałę. Nie, będziemy, będziemy mieli wiar...
A jak ty to przeżyjesz?
Słuchajcie, będziemy mieli warkocze, jak jaskiniowcy będziemy mieli. Za włosy i do jaskini.
Bo to zadanie się po Matrixach tak macie, bo nie wiem.
Chyba po Matrixach.
Ja nie piłam.
Kurde, już będę niezadowolona. Kurde, nie. No sami możesz zamienić?
Bratku.
Możesz się zamienić? A teraz wszyscy się cieszą, nie?
Ale dobre, bo jej humor.
O Jezus, jak się zamienię z tobą, no.
Tak, a ci dam. Chciałbyś, nie?
Ty, ale przecież...
Weź się
Ty, ale przecież Wielki nie wie, jak ja wylosowałam, a to, to może mu się zamienić.
A nie pokazała. Nie pokazywałaś?
Oni wiedzą, bo oni mają, wiedzą jaką kolejność.
Co ty, ja myślę, że nikt nie zauważy.
A ciekawe, co za... A...
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. b b pięć kropka t v kropka p l.